Dzień dobry, dobry wieczór.
Cześć mamy i taty. Drodzy, chcieliśmy dzisiaj wrócić, znaczy ja chciałam, ale Paweł dał się namówić, bo w naszym domu ostatnie zdanie należy do mojego małżonka.
No, bo też wróciłem akurat. Tak, brzmi ono, zgadzam się, kochanie, masz rację, kochanie.
No i no wiadomo, kto trzyma pilota od telewizora, prawda? No nie oszukujmy się. W każdym razie chcielibyśmy, chcemy, w czasie teraźniejszym chcemy, prawda? Chcemy nawiązać jeszcze do tej przemocy w szkole, przemocy rówieśniczej i cyberprzemocy. Proszę Państwa, i teraz uszy szeroko otwarte. 15 lutego 2024 roku weszła w życie rozporządzenie o standardach ochrony małoletnich. Było to związane no, z ustawą kamilkową, wiecie, przemoc i tak dalej. Co to są standardy ochrony małoletnich? Małoletnich, czyli niepełnoletnich, czyli wszędzie w placówkach, gdzie przebywają małoletni, czyli niepełnoletni, czyli osoby do 18 roku życia, we wszystkich placówkach i to zarówno szkoła, szkoła specjalna, przedszkole, ale te ośrodki rewalidacyjno-wychowawcze, jakieś hufce pracy, nawet na koloniach w hotelach, gdzie przebywają dzieciaki pod opieką innych dorosłych, nie będącymi rodzicami lub opiekunami prawnymi. Nawet w szpitalach, w sanatoriach, gdzie dzieci przebywają bez opieki prawnych opiekunów, pod opieką innych osób dorosłych, tam muszą być na potrzeby danej placówki, to znaczy pod konkretnych uczestników. Jeżeli tam są osoby z niepełnosprawnością, no to inaczej, jeżeli tam są osoby pełnosprawne, to też inaczej. W zależności od konkretnych potrzeb, tam pod cały zespół, ale za to odpowiada dyrektor placówki danej. Zespół ma opracować standardy ochrony małoletnich. Chodzi o to,
No, czyli taką, żeby takie napisali taki regulamin, taką papierologię, którą może kiedyś to ktoś zobaczy albo obejrzy, bo na przykład mamy przed sobą na komputerze otwarte takie coś stworzone przez kogoś i udostępnione, znaczy głęboko skryte na stronach szkoły, do której uczęszcza Maksymilian.
standardy muszą być zapisane w postaci papierowej, ale nawet w przedszkolu widziałam, że robi się to w postaci obrazkowej, bo zarówno dzieciaki mają być zapoznane z uproszczoną wersją tego, co im wolno, a czego nie wolno. I to dzieci w każdym wieku, no wiadomo, żłobkowe, niemówiące i tak dalej, no ale to inna historia. Natomiast Standardy powinny być dostępne albo na stronie www, albo na jakichś gazetkach szkolnych, w zależności jak to objętościowo wygląda. Wszyscy powinni o tym wiedzieć, jakie standardy obowiązują w placówce, do której uczęszcza Państwa dziecko, zarówno rodzice w wersji rozszerzonej, jak i w wersji skróconej Państwa dzieci powinny o tym wiedzieć, jakie są zasady postępowania w sytuacjach trudnych. Chodzi zarówno o przemoc finansową, ekonomiczną, seksualną, ale również przemoc słowną, przemoc emocjonalną, psychiczną, fizyczną. Nikt nie ma prawa i to jakby na trzech interwencje na trzech polach. Dziecko, dziecko, czyli interwencje rówieśnicze, dziecko, dorosły, opiekun, nauczyciel, pracownik szkoły i dziecko, rodzic. I te standardy ochrony małoletnich są po to, żeby nie mówić rodzicom czy nauczycielom, że są słabi i w ogóle nieudolni wychowawczo, czy innym dzieciom, czy innym rodzicom, że mają ciulowe, niegrzeczne dzieci i są nieudolni wychowawczo, tylko po to, żeby chronić każde jedno dziecko, które uczęszcza do każdej placówki. Tymczasem w wielu przypadkach, jeżeli chodzi o dzieci w spektrum, słyszymy, pani go oduczy przeklinać, pani go oduczy agresji w domu, pani go to, pani go tamto, a jeśli nie, to pani jest nieudolna wychowawczo i pani to, i pani to, i najlepiej to dziecko zepchać na nauczanie indywidualne, albo do innej szkoły, albo do placówki specjalnej, albo jeszcze do jakiegoś dziwnego ośrodka.
Albo od razu wezwać policję.
Bo nikt się nie chce z tym dzieckiem pieprzyć, za przeproszeniem, ale oni mają obowiązek zauważyć, kiedy jest jakaś zmiana w zachowaniu dziecka, bo na przykład oni mają zauważyć, czy na przykład dziecko przychodzi głodne, oni mają, nauczyciele mają zauważyć, wychowawcy, pedagog szkolny, mają zauważyć, jeżeli cokolwiek się dzieje z dzieckiem, jeżeli dziecko się tnie, jeżeli dziecko, nawet jeżeli poza placówką na przykład podejmuje się próby samobójczej albo samookalecza się w domu, to tutaj współpraca jest kluczowa. I co wtedy, kiedy oni to zauważą? Zespół opracowuje standardy i plan pomocy, cały zespół. Zespół wychowawca, pedagog, psycholog, może być dyrektor, może być nauczyciel, rodzic jednej czy drugiej strony, tak? W zależności o kogo chodzi. I chodzi o to, że oni budują cały plan postępowania, jak powinno wychodzić wychodzenie z jakby tej sytuacji przemocowej. Zarówno jeśli chodzi o kata, brzydko powiem, jak i jeśli chodzi o ofiarę, bo z dwóch stron potrzebna jest pomoc. I proszę Państwa, Ten zespół i ten plan pomocy, ta cała dokumentacja, to wszystko powinno być udostępnione wszystkim nauczycielom i pracownikom szkoły, którzy mają jakby do czynienia z danymi dzieciakami i oni mają się z tym zapoznać. I ten plan się wdraża, taki plan naprawczy, i po jakimś czasie się weryfikuje, ten zespół się zbiera i mówią sobie, co nie zazgrzytało, gdzie nie tego, co nie, może coś zmienić i tak dalej. I oni z każdej pierdoły w szkole mają obowiązek złożyć dokumentację. Są całe, słuchajcie, powinno to być w załącznikach do tych standardów. Powinny być załączniki, jak to wygląda, kto zaczął, kto skończył, kto z kim i tak dalej, i tak dalej.
Znaczy są wzory streszczeń, czy to wzory zawiadomień do dyrekcji, kto pokrzywdzony, kto zaczął, kto dotykał, kto krzyczał, kto uderzył i tak dalej.
Co zrobiono w tej sytuacji, jakie kroki przedsięwzięto, co się zadziało i potem opis za tam 3-4 miesiące, do czego doprowadziły ten cały plan pomocowy, dokąd zmierzamy. I to chodzi nawet, że nie tylko kat i ofiary, ale nawet świadkowie tego wydarzenia mają być przesłuchani. I nie mówię, że z lampką, wiecie, w twarz, mów mi tu jak na spowiedzi, tylko po prostu wszyscy mają być zaalarmowani i to jest obowiązkiem nauczycieli wyłapać, że coś nie zgrzyta, że jest przemoc, że jest jakieś, wiecie, moczenie głowy po kiblach, że cyberprzemoc są w tych strategiach powinny być opisane całe zasady korzystania z internetu, korzystania z telefonu na terenie szkoły i tak dalej, i tak dalej. Tam jest taka instrukcja obsługi w szkoły, na co się dana szkoła zgadza albo czego nie może być na terenie szkoły. Nawet jeżeli jeden nauczyciel zauważy, że drugi nauczyciel, i tam też są napisane procedury, jak to się wszystko powinno postępować w sytuacji, kiedy inny dorosły pracownik szkoły, bo umówmy się, no wszyscy jesteśmy tylko ludźmi i pracownicy szkoły to też nie tylko wszyscy święci. I jeżeli on narusza prawa dziecka, szarpie, popycha, wyzywa. Moje dziecko kiedyś usłyszało, że ma wybujałe ego. Słuchajcie, gdybym ja to wiedziała, to ja już bym poleciała do tej pani, bo tak mówić do dziecka nie można. Albo schowaj komórkę.
Nie. Jak ty nie schowasz, to cała klasa będzie miała klasówkę.
To jest, proszę Państwa, przestępstwo. I jeżeli dzieci Wam zgłaszają takie sprawy, to idziecie i interweniujecie i bierzecie dzieciaki na świadków i nie dajmy sobie w kaszę dmuchać, drodzy Państwo, bo wmówienie, oczywiście, że są sytuacje, że rodzic jest nieudolny wychowawczo, no to są poradnie psychologiczno-pedagogiczne, poradnie pomocy rodzinie, są sądy, policje i tak dalej. Ale najpierw bierze się takiego rodzica, jeżeli się podejrzewa, że coś tam, czy finansowo w domu kuleje, czy jakaś przemoc jest, czy ten rodzic jest w jakimś, no, że coś ze strony rodzica jest nie halo, to nie bierze się pana, choć że pan weź go w szkole, do domu i oducz go tam, nie wiem, bekania albo mówienia brzydkich wyrazów, brzydkich, tylko bierze się i jak możemy wspólnie zadziałać, a co możemy wdrożyć, a powiedzenie rodzicowi, że jest nieudolny i nie danie mu jakby pomocy i wiecie, jakichś narzędzi i jakiejś strategii postępowania w tej sytuacji, no to nauczycielu, to jest przemoc z twojej strony. I proszę Państwa, nie możemy takich zamiataczy pod dywan akceptować takich rodziców, którzy przelewają cały kubeł odpowiedzialności na naszą stronę, bo ty, rodzicu, nie potrafisz. Nie, to ty, panie nauczycielu, nie potrafisz. I są do tego również instytucje i organy, gdzie można to zgłosić i szczerze powiedzieć, że to, to, to i tamto nie trybi, proszę Państwa. I to nie jest tak, że tam są po prostu, wiecie, nam się czasem wydaje, bo oczywiście, że walka człowieka z systemem, a na przykład człowieka ze wspólnotą mieszkaniową, człowieka z bankiem, człowieka takiego, no jak się mówi, no
Przysłowiowego.
Przysłowiowego.
nie, chciałam powiedzieć, no podmiot prawny, tak, jakim jesteśmy. Wiadomo, że czy ze szkołą, czy z jakąś instytucją, czy z sądem i tak dalej. Zawsze oni mają po swojej stronie więcej. Ale dlaczego, proszę Państwa, oni mają więcej? Oni nam zawsze mogą jakieś wezwanie do zapłaty, wezwanie do czegoś. Oni mają jakieś procedury, jakieś 7 dni, a my nic nie możemy. I proszę Państwa, zacznijmy wreszcie mówić dużymi literami do systemu, bo to nie jest tak, że my się nie możemy sprzeciwić.
Tylko trzeba znać te paragrafki. W związku z tym to nie jest tak, a najczęściej to słyszymy, dziecko uderzyło drugie dziecko, już
Pani wina.
nie pani wina, tylko pierwsze co, bo wezwę policję. Policję można wezwać tylko w sytuacjach zagrożenia życia lub niewykrycia sprawcy przestępstwa, które jest karalne. Większość tych zachowań rówieśniczych to są...
To takie przepychanki, to nie zagraża zdrowiu ani życiu.
Nie, znaczy to one nie ma na to paragrafu, czyli to one nie są karalne. One mogą ewentualnie skutkować grzywną dla rodziców. Natomiast nie można pociągnąć do odpowiedzialności ucznia klasy piątej, który zwyzywa od kulew swoją koleżankę. Więc trzeba wziąć jedną osobę, drugą osobę, są na to paragrafy i zgodnie z procedurą zadziałać w szkole, a nie straszyć rodziców, że za chwileczkę wezwiemy policję. Bo ta policja nie może nic zrobić, ponieważ to nie jest jurysdykcja,
Przyjdzie se popierdoli i pójdzie. No słuchajcie.
policji po prostu.
Oczywiście ja wierzę, że jest mnóstwo szkół, gdzie te standardy ochrony małoletnich są wdrażane, przestrzegane, że nie jest to tylko papier do szuflady i że są takie szkoły, gdzie o tym się mówi i że młodzież i rodzice wiedzą o tym, jakie mają prawa i co można, a czego nie można i gdzie jest ewidentne przegięcie pały. I teraz rodzice, jeżeli macie dzieciaczka, bo ja słyszę też od Was takie komunikaty, że a mój jest agresywny, upatrzył sobie takiego ucznia i mi tam grożą, że coś tam, że mnie wywalą ze szkoły, znaczy dzieciaka mi wywalą ze szkoły, albo że ja jestem nieudolna matka, albo że mnie do sądu. Nie, kochani, jeżeli to wasze dziecko jest agresywne, bo nie mówimy tylko o tym, że nasze dzieci są zawsze ofiarami, jeżeli to wasze dziecko jest agresywne, to całe grono pedagogiczne, które styka się z tym właśnie dzieckiem, i dyrekcja, i pedagog, i psycholog, i wychowawca, i współorganizujący, oni mają usiąść wspólnie razem, napisać jakiś plan postępowania, co robić, żeby to dziecko nie zachowywało się agresywnie w stosunku do tego, co sobie upatrzyło jakąś tam ofiarę. I to pani w domu, pani może se zedrzeć gardło. Pani nie wypracuje żadnych metod, dlatego, bo pani nie jest w sytuacji szkolnej. To, że Kubuś w domu nikogo nie napierdala, to nie znaczy, że jak mu pani wytłumaczy, to pójdzie do szkoły i będzie łagodny jak baranek. I to nie ma takiej opcji, żeby szkoła zwalała, że pani jest nieudolna wychowawczo. To oni są nieudolni w tym momencie wychowawczo, bo mają a. Przygotowanie, wykształcenie teoretycznie, bo słyszałam, że szkoły, nauczyciele nazywają się najbardziej, najbardziej wykształconą grupą społeczną w kraju. Najbardziej, słuchajcie. No to skoro są tacy mądrzy, no to może by coś zaczęli robić. To pierwsza rzecz.
No i jeszcze jest to, że to jest zespół w zespół, czyli tam jest burza mózgów, a nie jedna osoba, która coś zarządzi. A nasze dzieci bardzo...
A może na przykład on jest agresywny w stosunku do Jasia tylko na lekcji u pani od matmy, bo ona sobie daje włazić na głowę, a pani od Polaka już se nie daje w kaszę dmuchać i u niej na lekcji nie jest przemocy.
No.
Więc mamo, nie jesteś fizycznie i psychicznie w stanie wpłynąć na twoje dziecko, jak ono się zachowa na biologii, a jak ono się zachowa na WF-ie.
Hołk.
Gadajmy i gadajmy i nie dajmy sobie, wiecie, Jak to się mówi, wmawiać dziecka w brzuch. O.
No.
No. Z miłością, kochani. Przecież to nie trzeba od razu z ryjem lecieć i tam nie wiadomo jakie burdy tym specjalistom robić. Ale stanowczo i konkretnie, choć z jakąś dozą miłości można im niektóre rzeczy uświadamiać.
Najpierw idziecie i pytacie, jaki jest plan naprawczy?
Grzecznie, aczkolwiek stanowczo, moi drodzy.
Oczywiście z miłością.
Jeżeli na przykład jest taka sytuacja, teraz mi wpadło do głowy, że jest trudne dziecko, które jest katem w szkole i ma takich rodziców, z którymi pedagodzy twierdzą, że nie da się gadać. No to oni mają narzędzia, proszę Państwa, żeby to załatwić. I to nie Wy jesteście do tego, żeby latać po sądach, po policjach, wiedzie jeszcze, żeby bronić swojego dziecka. To szkoła ma jako instytucja to załatwić. I to też potrzebujecie pedagogom uświadamiać. Nie bójmy się mówić głośno o swoich potrzebach, bo z niezaspokojonych rodzice potrzeb narasta tylko frustracja.
Ale wierzymy zawsze, że ludzi dobrej woli jest więcej.
Także po dobroci.
I że ten świat nie zniknie z nim. Nie, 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 nie.